But I like you, Riri, so you can call me Mephisto.
Pamiętacie, jak w pierwszym filmie o Ironheart, o tych pierwszych trzech odcinkach powiedziałem to? No a wracając do sedna, do meritum, to no na razie, jak mówię, Ironheart nie rzuca na kolana, zobaczymy, jak te trzy kolejne odcinki wyjdą. No i jak się okazało, żadnego rozczarowania w tym temacie nie było, bo faktycznie twórcy nie zaserwowali nam jakiegoś twistu, który by sprawił, że Ironheart faktycznie wskoczy na jakiś wyższy poziom, że zaproponuje widzowi coś, co będzie takim doświadczeniem, które zmyje to wszystko, co działo się w pierwszych trzech odcinkach, że będziemy przestawiać wajchę i faktycznie oglądać przemianę Riri, bo wydawało się, że te 6 odcinków to musi być jakaś droga, którą ona przebędzie. Tymczasem nie dostaliśmy niczego takiego. Riri jak była płaska od początku, tak na końcu właściwie tej drogi, tej przemiany w ogóle nie widać i to niestety odbija się na jakości całego widowiska. Bo widzicie, w komiksach Riri faktycznie nie jest idealna, jest błyskotliwa, jest to dziewczyna z potencjałem i wydawać by się mogło, że jest to całkiem niezły materiał właśnie do jakiejś serialowej adaptacji. Już pomijając fakt, że tak naprawdę przez chyba 2 albo 3, nawet 4 lata ten Ironheart leżał gdzieś tam w czyśćcu i czekał sobie na swój dobry moment, żeby go gdzieś wpuścić na streamingi. Uznał, że ten dobry moment jest teraz, ale widać, że to jest produkcja z szeregiem naprawdę ciężkich problemów i ja się nie dziwię, że wtedy, kiedy ją nakręcono, to uznano, że to jednak jest no, na tyle głupie, na tyle niepoważne i pewnie się nie sprzeda, że postawiono odłożyć to na półkę. No i teraz to wypuszczono, ale jakby te wszystkie grzechy, które przy tej produkcji były, są widoczne w dwójnasób, bo ta historia nie jest absolutnie angażująca. I ta Riri, która była właśnie w komiksach jako taka błyskotliwa młoda dama z dużym potencjałem, te porównania do Tony'ego Starka nie są przecież takie nieodzowne, no to tutaj mamy taką płaską postać, arogancką, której nie lubi nikt, której nie da się polubić. No a jeśli główna bohaterka w jakimś tworze popkultury no nie do końca jest lubiana, tu mamy ten case Władcy Pierścieni, Pierścieni Władzy, gdzie ta Galadriela, którą tam stworzono, była mega antypatyczna, no to znaczy, że ta produkcja ma naprawdę spory problem. Spoiler, nie, to także nie jest opowieść o silnej kobiecie. I wiecie, ja lubię te wszystkie marvelowskie redemption story, że mamy jakąś postać, nie wiem, Tony'ego Starka, aroganckiego pijaka, który też przechodzi tą drogę aż do finałowego odkupienia, gdzie no, nawraca to pstryknięcie tego blipa Thanosa, prawda? Mamy tego zadufanego w sobie księcia Thora, który też przechodzi jakiś etap na kartach kolejnych komiksów, w kolejnych filmach marvelowskich. Mamy Wandę i tak naprawdę tych postaci możemy wymieniać i wymieniać, ale to zawsze wszędzie do czegoś prowadziło. W przypadku Riri ja wiem, że to jest tylko 6 odcinków i ja wiem, że no to być może nie jest taki odcinek czasowy, gdzie można to wszystko pokazać, ale tu twórcy nawet nie spróbowali. Nawet nie spróbowali. Mieliśmy 6 odcinków, prawie każdy po godzinę. Wydaje mi się, że jednak jest odrobina miejsca na to, żeby przynajmniej zaczątki czegoś w tej Riri pokazać, tego jak się zmienia. Tymczasem jak ona była arogancka, jak kiwała przyjaciół, jak zawsze uważała się za ofiarę, która jest pokrzywdzona przez wszystkich i każdego, tak od pierwszego odcinka do ostatniego tak było. Ba, co więcej, ona jeszcze na końcu, i tu też oczywiście spoiler, postać na M to oczywiście był Mephisto. W ogóle jest ciekawa sprawa, bo Sacha Baron Cohen był od dłuższego czasu awizowany, żeby wejść do tego świata i nie dali mu tego ani w Strange'u, ani w Wandzie, ale oczywiście musiał pojawić się w takim gniocie jak Ironheart, o którym za chwilę nikt nie będzie pamiętał. A co ciekawe, Sacha Baron Cohen pojawił się na ekranie no, na kilka chwil, a i tak pokazał, że to aktorstwo i to, jak postać wygląda, jak ją oddać na ekranie, no można wznieść po prostu na wyższy poziom dobrym aktorstwem, niezłym napisaniem, tym, że ta postać jest jakaś.
Dormammu! Dormammu! Dormammu!
I wiecie, nawet ten moment, kiedy Riri sprzedaje się Mephisto po to, żeby ten wskrzesił Natalie, no to też jest bardzo samolubne zagranie z jej strony, no nie ukrywajmy, bo tak naprawdę wszyscy się już z tą śmiercią Natalie pogodzili, przeżyli swoją żałobę, ale ona nie, więc wskrzeszamy ją i fajnie będzie znowu z nami, nie patrząc na żadne koszty, nie patrząc na uczucia innych, to zresztą się odnosi oczywiście do tego, kim ta postać jest w serialu. Mamy Riri, która buduje tą swoją nową zbroję i oczywiście tam się pojawia magia, na podorędziu oczywiście, zaraz dostępna całkiem przypadkowo. Nikt się tego nie spodziewał absolutnie i to też jest bardzo naiwne, wielu rzeczy nam się nie tłumaczy. W wielu rzeczach w ogóle nie ma czegoś takiego jak refleksja i jakaś waga podejmowanych decyzji. Co z tego, że Riri jest taka i taka, potem przyjaciele się od niej odwracają, dzieją się rzeczy, skoro finalnie i tak nic z tego nie wynika. Nie ma takiego momentu, który on się nazywa w popkulturze takim momentem lustra, że główna postać zostaje gdzieś sama ze sobą i jakby dochodzi do niej, co zrobiła, co może zrobić lepiej.
Nie ma, po prostu nie ma. W sensie, ja mam takie wrażenie, że to nie jest w ogóle opowieść, tylko taka historyjka PR-owa, gdzie mamy konkretne punkty do odhaczenia. Tak jak w tych pierwszych trzech odcinkach pojawił się taki słynny cytat, że nie potrzebujesz zbroi, bo wiecie, kolor skóry, nie? I to już nawet nie podprogowo, tylko wprost powiedzenie, że oj, ci biali znowu tak uciskają, jacy oni mają przywileje, a my czarni zawsze pod tym butem, prawda? No, w sensie niepotrzebne w ogóle stwierdzenie, ale wrzućmy fajnie odhaczone, prawda? Tak, żeby odpowiednia grupa, odpowiednie środowiska mogły się ucieszyć. No i tak sobie płyniemy przez te kolejne odcinki, czwarty, piąty i szósty, jakby dzieją się kolejne sceny, tylko że one są właśnie takimi kolejnymi scenami, dolepkami. To nie jest historia, to nie jest pełnoprawne story, to jest puste story po prostu. I tak to do samego końca wygląda. Nawet finał nie jest jakiś pamiętny, a finał z reguły, no tak musi być, no jednak coś musi dawać. Jeśli to nie jest przerywnik między sezonami, można nas zostawić z jakimś cliffhangerem, ale de facto coś się musi już zadziać, coś musi się zawiązać takiego, co sprawi, że jednak będzie to całość, że będzie to jakaś klamra. Tego na przykład nie było w House of the Dragon w drugim sezonie. Potem się oczywiście dowiedzieliśmy dlaczego, że tam był jednak no, pomysł, żeby tych odcinków było więcej. Wiadomo, strajki, różne rzeczy, tych odcinków finalnie było mniej. Ale na końcu zostaliśmy z takim poczuciem, że coś tu jest nie tak, że jak to jest finał, to jest ostatni odcinek, no to jest niemożliwe. I Ironheart też jest takim case'em, po prostu nagle historia się kończy i już do niej nie wracamy. Nie tak się pisze historię, naprawdę, więc to kolejny taki kamyczek do ogródka twórców. I jeśli ktoś myślał, że po Thunderbolts, które przynajmniej moim zdaniem był całkiem niezłym filmem i jako konstrukcja, i fabularnie, i pod względem świeżych bohaterów, choć sam film nie zarobił, więc no, tak patrząc obiektywnie, to żaden sukces oczywiście, ale wtedy już pojawiały się takie głosy, że oho, nowe otwarcie w MCU, czy Thunderbolts uratują w MCU. No to jak widać niekoniecznie, chociaż przypominam, że Ironheart to nie jest coś, co nakręcono teraz, lada moment, tylko to jest taki produkt, który już kilka dobrych lat w tym czyśćcu Kevina Feigiego leżał i to widać. Naprawdę to widać.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Zresztą w przypadku innych seriali Disney bardzo ochoczo się chwalił, że o, taka oglądalność po pierwszym tygodniu, taka oglądalność tutaj. Tymczasem tu trochę jednak milczy, nie podaje danych o tym, jak się Ironheart sprzedał. No widzimy natomiast, że po ocenach to jakoś super dobrze nie wygląda. I oczywiście to nie są noty, gdzie pukamy już od spodu w stronę dna, ale 4,1 na IMDb, na Rotten Tomatoes także to nie są jakieś wybitne, wybitne noty. Plus mamy jeszcze całą tą historię związaną z kasowaniem tych negatywnych komentarzy i nagłym wysypem kont, gdzie dawano dziesiątki, więc review bombing jest oczywiście negatywne, wiadomo, ja też nie jestem fanem tego. Teraz, kiedy już obejrzałem całość, to mogę wystawić ocenę. Przed raczej bym się nie skusił, bo to nie ma większego sensu, ale to też jakby pozwalało spojrzeć w drugą stronę, że jeśli wtedy pojawiały się oceny maksymalne z kont, które oceniały tylko Ironheart w swojej historii ocen, to nikt tego nie podjął, prawda? To nie wydało się jakoś strasznie nieprawdopodobne i podejrzane. Także ja zawiedziony nie jestem, bo mniej więcej tego się spodziewałem, aczkolwiek liczyłem, że odrobinę tego potencjału będzie wydobyte, że jak będzie ten Mephisto, to być może to story jakoś zostanie fajniej potraktowane, a tymczasem historia Riri płaska, beznadziejna, chód, no tu też ciężko cokolwiek dobrego powiedzieć. No i mówię, no pojawił się Sasha na ekranie, zrobił trochę roboty, ale czy to będzie jakkolwiek kontynuowane? Czy ta scena, którą widzieliśmy na końcu, ona finalnie będzie miała jakieś przełożenie na dalsze losy tego uniwersum? No, śmiem wątpić, naprawdę. A szkoda, bo tu mamy do czynienia z naprawdę takim badassowym villainem, jednym z lepszych, jeśli chodzi o komiksy, a no, jeśli on jest wrzucony do takiego czegoś, no to też rykoszetem po prostu obrywa. No i dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy oglądaliście, czy w ogóle dotrwaliście, bo to, nie ukrywam, była ciężka przeprawa. Nie chcę tu mówić takich rzeczy w stylu ja obejrzałem, poświęciłem się, więc wy już nie musicie. Nie no, jeśli chcecie, spokojnie oglądajcie, tylko ci, którzy już to zrobili, pewnie wiedzą, że to nie jest łatwy kawałek chleba. Jeśli chce się dobrnąć do końca tej historii i wyrobić sobie takie pełne zdanie, no to to jednak trochę wysiłku wymaga. Dużo mniej wysiłku z kolei wymaga to, żeby kliknąć subskrypcję, dzwoneczek i podać film dalej. Tu koszta są dużo mniejsze, a korzyści dla nas i dla was wymierne. Wy niczego nie przegapicie, my będziemy mieć tych subskrypcji więcej, więc każdy będzie zadowolony. To zupełnie inaczej niż w przypadku seansu Ironheart. No dobra, koniec tego tematu. Żegnam się z wami i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!